No cześć, witam Was w czwartym odcinku Poranków Zuzanki. Już zaraz zaczniemy czwarty odcinek Poranków Zuzanki. Po prostu Igor tam robi jakieś jajecznice, nie Igor? Wszystko sobie...
Nieprawda? Nic na mnie nie masz.
No masz jajko i patelnię, to znaczy, że robisz...
Nieprawda, to wszystko jest kłamstwo i ja...
No dzisiaj ty będziesz takim miłym misiem w tym filmiku. Już mi się nie wpierdzielaj w kadr.
Śmietanka ma 10% tłuszczu, to będzie ryzykowne, żeby tak zrobić jajecznicę, ale spróbuję.
Nagrywa swoje, nie? Jestem zaskoczona, Igor właśnie zrobił dobre śniadanie. To jest jakiś szok. Jajka, sałatka, parówki, w ogóle o.
Let's go, let's go, let's go anywhere. I want you tonight, 'cause I wanna get my dirty freak on, alright.
Jesteśmy w Sopocie, jest poranek, niedługo idziemy na plażę, będzie się w ogóle działo. Zaraz odpowiem na kilka pytań, zjemy jajecznicę, nie wiem, taki będzie trochę daily poranki, ale w Sopocie i fajnie na plaży będzie super. No to przechodzimy do pytań. Dokończ poranki Zuzanki. Seria jest bardzo ciekawa, co tydzień czekam na nowy odcinek. O, w takim razie bardzo dziękuję. Czuję, że do końca wakacji dam radę robić, ale nie wiem, czy będzie co tydzień. Po prostu czasami będę robiła może inne filmiki w soboty, no ale postaram się, bądźmy przyzwyczajeni, sobota rano, ranki sobotnie, poranki Zuzanki. Sama robisz sobie make-up, bo w każdym odcinku jest niesamowity. Wzięłam takie pytanie, bo było 90 łapek w górę prawie. Jeżeli lubią mój...
No masz chyba niesamowity make-up w takim razie. Te niebieskie kreski wyglądają jak takie dwa borsuki. To był komplement!
To był komentarz na tę odpowiedź.
Dziękuję.
Masz jakieś plany na wakacje, czy raczej spontan? Nie wiem, jak będą wyglądały te wakacje, na pewno postaram się przeżyć je jakoś niesamowicie szalono i w ogóle fajnie, ale dzisiaj, pierwszy dzień wakacji, zaczynamy Sopot, plaża. Jeśli macie ochotę, to teraz właśnie taka będzie relacja z plaży, bo idziemy z Igorem na taką imprezę z lodami, Algidą, Big Milkiem, będzie naprawdę chyba super. Także przenosimy się teraz na plażę i zaczynamy początek wakacji. No to już jesteśmy prawie, prawie, znaczy jesteśmy już na plaży. Igor tam sobie kręci, ale molo jeszcze jest daleko, całe w ogóle to wszystko jest daleko, także idziemy.
Kręcę sobie.
We've got something in common. This all seems brand new. Don't you walk away, don't you walk away. Don't you walk away, don't you walk away. All of this makes perfect sense. You're The one I've been missing. Don't you walk away, don't you walk away. Don't you walk away, don't you walk away. Oh, I wish it was easier to find someone like you, to find someone like you. I won't leave without you by my side. I want a chance at loving you. I want a chance at loving.
No powiedzmy, że teraz wróciłam z plaży. To, co piję, to jest woda z cytryną. Pytanie, masz chłopaka? No, nie ukrywam, ostatnio spotykam się z takim jednym, mam do niego bardzo duże plany. Czuję, że może coś z tego być, może być coś z tego.
Co? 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 O kurde. Nie no, ja uciekam.
Jezu! Ale chodziło mi o Igora! Oddaj mi moje pieniądze.
Najpierw on musisz mi oddać torso.
To jak się podzielimy, kogo będą dzieci?
Możemy je sprzedać.
Ja wezmę Zosię, ty Antka.
Antka. Dobra, Antek, bierę. Mogę zamieszkać na tym krześle? Myślisz, że nie pęknie?
Możesz odpowiedzieć na kolejne pytanie. Zielony to twój prawdziwy od urodzenia kolor oczu?
Mhm.
To mnie zaskoczyło, no bo wiesz, od urodzenia kolor oczu zielony, no kurde. A jakie mógł mi się zmienić w trakcie życia?
Tak.
Ty tam, ej, czarnuchu, wyjdź.
Przecież są czarne nie znaczy, że nie mają tyle samych praw, co twoje białe oczy, ty.
<laughs>
Zielonooka białasko. Upa.
Gdybyś mogła wybrać, w jakim filmie chciałabyś żyć? O ja bym chciała żyć no na pewno w Harrym Potterze, Hogwart. Wiecie, że ja kiedyś miałam taką naprawdę dużą depresję, że to jest nieprawdziwe. Ja jak tak sobie byłam w trakcie czytania książek, to było takie smutne. Nawet miałam z koleżanką takie tajne hasło, które jak gdyby naprawdę kiedyś przyleciała ta sowa z listem, to napiszemy sobie tylko taką krótką wiadomość. Traktor. I ten traktor miał znaczyć, że istnieje Hogwart i nie ma mnie, nie odzywa się do niej i w ogóle, bo właśnie pojechałam, poleciałam, przetransportowałam się do uczelni i no, prawda, naprawdę. Bo wiesz, gdybym powiedziała, że istnieje Hogwart, taki liścik, to by mnie wywalili ze szkoły. Nie mogą w ogóle sobie mówić, kiedy chcą, że o, Hogwart istnieje. Ja pomogła, no Hermiona na przykład.
Szlama głupia.
No. Jeju! <laughs> On żartuje. No dobra, to na przykład taka Hermiona, co?
Zajadaj ślimaki, Zuzia, żryj je.
Gdzie kupiłaś swoją fiszkę? No nie wiem, wpisałam sobie w Google, a to... Ej, to nie jest fiszka. To jest penny board. Już to mówiłam w tamtym odcinku. No, to jest Igora fiszka! Proszę oddać mi moje maleństwo.
To jest Czuję, że ona ci się zleje z sukienką, z twarzą i z włosami poprzedniego życia.
Pennyboard. To jest coś lepszego. Coś lepszego niż to tutaj. Nie, żartuję. O wiele lepiej mi się twoje jeździ. To za bardzo takie, ma takie chaotyczne skręcanie.
Za późno to się powiedziało, zostało powiedziane. Już tobą nigdy nie jeżdżę.
Ej, to jest chyba koniec pytań moich! Co teraz, Igor? Koniec pytań! Tak sobie myślę, że jeszcze nie powinniśmy zakończyć. Macie teraz takie ładne ujęcie, trochę Sopotu, ulic, morza i wszystkiego. Naprawdę super pojechać sobie nad morze na wakacje. To jest chyba takie oklepane, nie? Morze, wakacje. Pojedźmy w góry. Igor, jedziemy w góry.
Jedziemy w góry?
Jedziemy w góry do lasu i w ogóle, naprawdę.
To ja chcę.
No, ale naprawdę Sopot jest piękny, jestem tu już chyba czwarty raz. Jest naprawdę słonecznie, chociaż na molo bardzo wietrznie. <laughs> Jak się rymowało, jestem super, rymuję. W takim razie bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych porankach Zuzanki i miłych wakacji. Pa, pa.
Pa, pa, Zuzia!